Witam. Zaczynamy nowy materiał, nowy dzień i z każdym dniem doprecyzowuje się jakby kształt tego, co to ma być. A więc na dzisiaj widzę to tak, że będą to rozmowy nie tylko o nowej ziemi, o tej nowej duchowości, która rodzi się w nas, <clears throat> w człowieku, ale też i w całej ludzkości. <clears throat> Będą to też rozmowy o tym, co się dzieje w ogóle, bo dzieje się teraz bardzo dużo. Ten stary świat upada, rozpuszcza się. <clears throat> Ta nasza nowa świadomość właśnie to robi. Dzięki tej świadomości to się dzieje. I skoro tu jesteś, to znaczy, że twoja dusza popycha cię delikatnie ku temu, byś brał czy brała udział w tym procesie, by nie stać w boku, a już całkiem nie na miejscu byłoby zostać w starym świecie. A więc <clears throat> wszyscy, każdy z nas ma w tym procesie wielkich przemian jakieś zadanie do spełnienia, jakąś rolę. I choćby to była najmniejsza rola, to jest to rola ważna, bo każdy z nas jest takim jakby małym trybikiem w tym potężnym mechanizmie. Tworzymy całość. I chodzi tylko o to, by ta nowa ziemia zaistniała, by ta umęczona ludzkość powstała z kolan i by <clears throat> ty i ja wykonali, byśmy wykonali to zadanie, które nałożyło na nas źródło i dusza. Będę tutaj też zamieszczał <clears throat> w komentarzu na dole pod materiałem linki do tych blogów, które ja czytam, zaglądam i które uważam za ważne, które przynoszą wiadomości ze świata i nie tylko, bo to są też wiadomości channelingowe z poza kurtyny, z drugiej strony. I są to wiadomości i wieści od ludzi i istot, które stoją po naszej stronie, które wykonują tą samą pracę, co i my, to znaczy chcą tych zmian i dokonują te zmiany, a te zmiany najpierw trzeba tych zmian dokonać w sobie, a potem możemy robić je wspólnie dla całości, dla całej ziemi i całej ludzkości. Ale najpierw te zmiany muszą zajść w nas. Musi się zmienić nasza świadomość, nasze postrzeganie wszystkiego, a mm, początek tego może być taki zupełnie najzwyklejszy, że może przyjść jakaś złość, jakiś wkurw wręcz na to wszystko, co się dzieje i by powiedzieć dosyć tego, dosyć tego, dosyć takiego świata, takiej polityki, takiego życia, dosyć tego. To jest początek. Ten początek może być różny u każdego człowieka. Ważne, by ta zmiana się zaczęła. By ta zmiana zaczęła po prostu się toczyć w nas i by było to za naszym świadomym przyzwoleniem. Ważna jest intencja. Jeżeli świadomie przyzwolimy, czy poprosimy naszą duszę o pomoc, o prowadzenie, to każdy z nas może być pewny, że to prowadzenie i ta pomoc przyjdzie. Będzie. Będzie to codziennie, w każdej chwili, w każdym momencie. Dusza na pewno nam pomoże, tak jak pomagają nam inne istoty, inne światy, które bez przerwy nam kibicują. I możemy być pewni, że jeżeli zawołamy o tą pomoc, obojętnie czy w formie modlitwy, czy tak po prostu z głębi serca, to ta pomoc nadejdzie i jestem o tym święcie przekonany, ponieważ doświadczam tego i doświadczałem wielokrotnie w życiu i wiem, co mówię po prostu z własnego doświadczenia. <clears throat> Tak więc, gdy tylko wejdziemy na tą drogę przemian, to potem już będzie z górki. Najtrudniej to jest się zdecydować i zacząć. To tak jak z tym moim kanałem, kiedy kilka dni temu zaczynałem bardzo, bardzo niepewnie, a teraz już czuję się coraz bardziej pewny. Dusza jakby podpowiada, co to ma być, jak to ma być. I nawet mówię, co chyba zauważycie, bardziej na luzie i, i to właśnie dzieje się też w każdej innej dziedzinie. Jeżeli tylko się zdecydujemy coś zacząć, to potem pójdzie. A więc <clears throat> nowy świat, nowa ziemia, nowy człowiek. O tym wszystkim będziemy mówić. Najpierw, żeby te rozmowy były takie, że wiemy, o co chodzi, to trzeba się trochę nauczyć tych terminów właśnie, czym jest świadomość, czym jest ta prawda nowa, czym jest ten nowy człowiek, o co tu w tym wszystkim mniej więcej chodzi, bo jest to inne niż to, co dotychczas mówił nam świat, społeczeństwo, politycy, religia, rodzina. Jest to zupełnie inne od tego dotychczasowego, bo, bo rodzi się nowe. To nowe rodzi się we mnie, w tobie i w każdym człowieku świadomym, który chce być właśnie świadomy, który chce polegać na sobie i swoim odczuwaniu, a nie na tym kłamstwie, które spływa na niego z mediów. No więc to nowe się właśnie rodzi i dzieje na naszych oczach, we mnie, w tobie, w każdym człowieku i wystarczy tylko dać to wewnętrzne przyzwolenie. Tak, tego chcę, taki chcę być, po tej stronie stoję.
Nie chcę zostać w starym świecie, tym skostniałym, zmruszałym, tym, który nie sprawdził się przez tysiąclecia, więc ja już chcę zbudować razem z resztą ludzi w zgodzie i w miłości to nowe i ten nowy świat. Odrzucam te dotychczasowe wszystkie bzdury, którymi mnie karmiono przez wieki, przez kolejne moje życia i inkarnacje i biorę sprawy w swoje ręce. <clears throat> A więc było tak, że oddaliśmy tą naszą wolę, nasze, naszą energię w cudze ręce, dosłownie. Było to wieki, wieki temu, kiedy jako poddani, jako właśnie ci niewolnicy, nieświadomi tego, co jest, daliśmy się omamić i wpędzić w różne takie przekonania, że ktoś wie lepiej od nas, że jesteśmy takim tym malutkim człowieczkiem, a ten właśnie kapłan, czy jakiś tam czarownik, duchowy przywódca, czy, czy religijny wie lepiej i zrobi to za nas. Zresztą były czasy też, kiedy niewiele mieliśmy do powiedzenia, bo kary były straszne, ale <clears throat> teraz nadszedł właśnie czas tego wielkiego przełomu, który był zapowiadany w wielu proroctwach, przepowiedniach na zmianę właśnie, która zachodzi na całej ziemi i w której ma uczestniczyć cała ludzkość. A więc <clears throat> chyba lepiej dla każdego z nas, że będę po tej właściwej stronie, po tej, która tworzy, która rodzi się, która jest światłem, niż po tej, która się rozpada, no i choć uporczywie próbuje się jeszcze bronić przed tym upadkiem, to no, odwrotu nie ma, bo tak postanowiło źródło. Źródło <clears throat> już wieki temu czy miliony lat temu postanowiło, że to nastąpi i to właśnie następuje. To się dzieje teraz na naszych oczach. Widzimy ten rozpad wszystkich struktur znanych nam dotychczas, które naszym rodzicom i naszym dziadom i pradziadom służyły tak czy inaczej, ale my już tego nie chcemy. My chcemy czegoś innego, bo widzimy, że to już nam nie służy. To się nie sprawdziło. Więc odbieramy naszą energię, którą daliśmy kiedyś w cudze ręce, odbieramy. Ona powraca do nas. Odbieramy prawo do tego, by ktoś nami kierował. Bierzemy sprawy w swoje ręce. Łączymy się z naszym duchem, bo naszego ducha też żeśmy oddali komuś, świadomie albo nie, ale tak było. I teraz to wszystko łączy się jakby na nowo w jedną spójną całość. Spójną całość, którą y, chcemy być na nowo, na, na powrót. <clears throat> No i to też się dzieje właśnie. To już można wykonywać coraz bardziej świadomie, bo łączymy za, zarówno w sobie te energie męskie, jak i żeńskie. Czyścimy w sobie, robimy takie porządki. To oczyszczenie przychodzi w wielu różnych dziedzinach. Czyścimy tę energię po prostu, które gdzieś tam jeszcze są, które gdzieś tam nam przeszkadzają często. Czujemy je jako ból, jako coś nieprzyjemnego, a gdy się dokopiemy do tego, czym one są, to są często jakąś traumą z przeszłości, rodową lub moją własną.
Są to często trudne sprawy, którym trzeba się przyjrzeć, które trzeba po prostu zobaczyć, że one są. Nie, najgorsze, co możemy zrobić, to je wypierać i dalej trzymać gdzieś tam ukryte w nas, ale możemy to oczyścić sami lub z czyjąś pomocą i dzieje się to po to, by zostawić ten właśnie stary bagaż, ten śmietnik, wiekowy, wiekowy śmietnik dosłownie, który jest gdzieś tam ukryty w nas, w każdym z nas. Są to energie ciężkie, trudne, często demoniczne, ale już y, są ludzie, którzy potrafią y, pomóc nam w tym oczyszczaniu tego śmietnika i to się dzieje też. Także ten nowy człowiek, nowa ziemia y, rodzi się na wielu poziomach i możemy być pewni, że cokolwiek wypłynie na wierzch, to dostaniemy pomoc w uwolnieniu się od tego i to się właśnie dzieje po to, żeby nas uwolnić do tego nowego życia, do tego nowego istnienia na nowym, nowej ziemi i w nowym społeczeństwie. Ta społeczność ma być zupełnie, zupełnie inna od tej starej i <clears throat> wolna od tych starych programów i poglądów naszych rodowych. Bo nie wiem jak, jak ty, ale ja czuję w sobie, że ja już nie chcę, żeby mi ktoś pokazywał palcem, że ten jest wrogiem. W naszym przypadku to no, takim wrogiem jest zarówno sąsiad z lewej, jak i z prawej strony, bo to zresztą wszyscy są wiekowe też na przykład jakieś wręcz tradycje, że Niemiec jest wrogiem albo Rusek jest wrogiem. Przecież i Szwedzi byli na naszej ziemi jako mm, agresorzy. I my byliśmy agresorami. To się plotło przez wieki w różnych kierunkach, różnie, raz na wozie, raz pod wozem, raz my byliśmy agresorami, raz na nas napadał jakiś agresor. A ja takiego świata nie chcę, ja tak żyć nie chcę, ja chcę żyć z wszystkimi w przyjaźni.
Ja czuję tą przyjaźń wewnątrz siebie do każdego człowieka, bez względu na to, czy on jest Eskimosem, Indianinem, czy ma czarny kolor skóry, czy biały, czy żółty. Dla mnie oni są ludźmi, braćmi, siostrami. Nie chcę po staremu żyć, po staremu pojmować świata, żeby mi ksiądz z ambony pokazywał, że Żyd jest dla mnie wrogiem, bo zabił Jezusa i takie inne dyrdymały. Żyd jest tak samo człowiekiem mamionym przez swoich rządzących, takimi samymi komunałami jak i my, bo każda religia ma swoje własne komunały i swoich własnych szerzących je ludzi. I tylko niewielka garstka tych rządzących tak samo trzyma tą społeczność w niewiedzy i w niewoli, jak, jak resztę świata. Tak więc my, jako ta nowa społeczność ludzka, ma, mamy stworzyć coś nowego, coś opartego na czymś trwałym, porządnym, co się nie zawali i co będzie istnieć na następne wieki dla reszty ludzkości, dla tej nowej ludzkości. I to my mamy właśnie teraz stworzyć takiego człowieka w sobie, który jest gotowy na to nowe, na to nowe społeczeństwo, które będzie żyło w zgodzie, w harmonii, w świadomości przede wszystkim, bo będzie świadome i siebie, i wszelkich procesów, które zachodzą w człowieku, tych prawdziwych, i świadome świata, którego otacza. I chce, by ten świat był tak samo nowy, przyjazny.
Jeżeli każdy zrobi tą wewnętrzną pracę w sobie, to nie będzie miejsca dla takich, którzy sieją burzę, wiatr i pioruny i zbierają huragan i zniszczenie. Dla takich ludzi i takich istot nie będzie miejsca w tym nowym społeczeństwie, na tej nowej ziemi. Dlatego każdy z nas musi wykonać tą wewnętrzną pracę oczyszczenia i zdobycia tej nowej świadomości, nowej świadomości siebie, siebie i swoich uczuć, które są w każdym z nas. Poznanie swoich emocji, jakie emocje wypływają z nas i pod jakim wpływem, w jakich okolicznościach bym sobie umiał poradzić z nimi. Skąd się bierze we mnie gniew, rozpacz, złość, a skąd się bierze radość, miłość, czułość. Gdy to poznam, będę świadomie wybierał to, co powoduje, iż jestem właśnie pełen radości, miłości i światła. <clears throat> I to poznanie siebie właśnie teraz zachodzi. To daje nam ta nowa duchowość, to nowe widzenie świata, ale przede wszystkim właśnie człowieka i siebie. A więc spotykajmy się właśnie, rozmawiajmy. Przede wszystkim właśnie rozmawiajmy o tym, co się dzieje. Z tych rozmów bierze się i świadomość, jeżeli dzielimy się właśnie swoimi doświadczeniami, swoimi odczuciami. To nie muszą być właśnie jakieś kursy, szkolenia.
Wszystko, co się dzieje teraz po nowemu, jest inne, przede wszystkim lżejsze. Stary świat to stare energie, ciężkie, nieprzyjemne. To nowe przychodzi w lekkości, choć bywa, że jest trudno. Bo stare nie chce odejść, bo nie chce się odlepić od nas. Ale każdy z nas wykona i wykonuje swoją pracę. Bo nowy człowiek ma jedną wspólną, bardzo ważną cechę. Nie poddajemy się. Nie poddajemy się nigdy. Jesteśmy niezłomni w swoim celu i choćby nie wiem, co się działo, to ta nowa ziemia powstanie, bo ona już jest w tobie i we mnie. Jej wizja, jej świadomość jest w tobie i we mnie. I nie ma innej możliwości. Ona musi powstać, bo tak zadecydowało źródło. Tak zadecydowała miłość i światło. I ma być perłą w kosmosie. Ma świecić. I wiedz, że damy radę. Będziemy już w niedalekiej przyszłości spotykać się na niej z innymi istotami z całego kosmosu, wszechświata, z naszą gwiezdną rodziną. I bądź pewny, że będą to spotkania pełne miłości i radości, a nie tych pieprzonych horrorów, które teraz serwuje się nam w takiej ilości, że <laughs> nie do ogarnięcia, ale to tylko pokazuje, co ci daje system Ale wybór należy do każdego z nas. Ja tego nie oglądam. Ja dbam o to, by mój umysł, mój świat był czysty. Wybór należy do każdego z nas, jak zawsze, jak zwykle. A więc dbajmy o to każdy z nas, by ta wizja nowej ziemi i nowej ludzkości była czysta, pełna światła i miłości. I wtedy taka też objawi się ta nowa ziemia, ta nasza ukochana matka Gaja, która już czeka na tą nową ludzką społeczność, by ją zasiedliła. Do zobaczenia. Tyle na dzisiaj. Dobrego dnia życzę każdemu z Was. I niech się zadziewa w Twoim sercu i w moim, w sercu każdego z nas nowe.